Rewelacyjna prasa próżniowa jest prostym i niekosztownym urządzeniem, rozszerza ono zakres i możliwości nawet mniejszych zakładów stolarskich, pozwalając na wykonywanie operacji dostępnych dotychczas jedynie dużym zakładom w pełni umaszynowionym w skomplikowany i kosztowny sprzęt. Prasa próżniowa stwarza wprost nieograniczone możliwości różnorodnych operacji i zabiegów wypływających z inwencji użytkownika, dając mu możliwości rozwiązania wielu problemów produkcyjno-technologicznych w łatwy i niekosztowny sposób. Zastosowaniem i celem urządzenia jest wywieranie odpowiedniego nacisku niezbędnego przy klejeniu i zespalaniu elementów drewnianych, jak na przykład przy okleinowaniu, foliowaniu itp. Jeżeli element jest prosty, działa to dobrze, również działa wtedy, kiedy element nie ma powierzchni płaskiej, kiedy ma powierzchnię bardziej skomplikowaną, nawet wtedy, kiedy jest to walec okrągły. Tak wygląda urządzenie do wytwarzania próżni w naszym urządzeniu. Żeby zastosować urządzenie w działaniu, należy element, który chcemy okleinować, powlec klejem. Robimy to pędzlem, natryskiem albo wałkiem w dowolny sposób. Odpowiedni jest oczywiście dobór kleju, czas jego schnięcia. Na powleczony klejem element nakładamy kawałek odpowiedniej folii albo fornieru i wkładamy to do worka foliowego. W tym worku będzie wytworzona próżnia. Dzięki temu, że w worku jest próżnia zupełna, nie ma żadnego ciśnienia, atmosferyczne ciśnienie z zewnątrz wywiera nacisk. W tej chwili zamykamy szczelnie worek foliowy. Włączamy pompę próżniową, która wysysa całkowicie powietrze z worka, a powietrze z zewnątrz ze swoim ciśnieniem atmosferycznym wywiera nacisk na nasz element.
Po odpowiednim czasie klej wysycha, a fornier przylega dokładnie do elementu, który miał być okleinowany. Można to zrobić jeszcze nieco inną metodą, innym sposobem. Tak samo należy powlec element klejem, przyłożyć odpowiednią okleinę, to czy kawałek folii albo kawałek fornieru, i całość włożyć tym razem nie do worka foliowego, ale do specjalnej ramki, która w bardzo łatwy sposób przyjmie taki element i po zamknięciu ramki wyciągamy z niej powietrze, a powietrze zewnętrzne działa na folię plastykową i wywiera nacisk podobny jak robiło to w worku foliowym. Przy czym ta operacja jest prostsza, łatwiejsza do wykonania. Po otwarciu ramki wyjmujemy element, na którym już jest z wyschniętym klejem przyklejony element okleinowania. Można by zapytać, czy ten nacisk wywierany przez folię pod wpływem ciśnienia atmosferycznego zewnętrznego jest dostatecznie duży. Żeby to zobaczyć, robimy w następujący sposób. Do worka foliowego wkładamy kawałek płyty drewnianej podpartej na obu końcach beleczkami. Z worka usuwamy powietrze, wobec tego wewnątrz znajduje się próżnia i na ten element działa powietrze atmosferyczne z zewnątrz. Płyta się stopniowo ugina coraz bardziej, aż wreszcie pęka. To znaczy, że siła wywierana jest spora.
Dzięki workowi foliowemu możemy jakąś płytę okleinować jednocześnie z dwóch stron. Smarujemy z jednej strony, przykładamy element, przykładamy folię albo fornier, smarujemy klejem z drugiej strony, przykładamy z drugiej strony. Jednocześnie płyta jest okleinowana z dwóch stron. Wkładamy to do worka, wyciągamy z niego powietrze, a powietrze atmosferyczne z zewnątrz przykleja z obydwu stron fornier. Tak było dotychczas, kiedy mieliśmy do czynienia z elementami zupełnie płaskimi, ale elementy nie muszą mieć koniecznie kształt dokładnie płaski. Tutaj widzieliśmy dość obły taki łuk drewniany, który trzeba w sposób odpowiedni okleinować fornierem. Po przyklejeniu tego paska fornieru wkładamy do worka, wyciągamy powietrze i widzimy, jak pod wpływem działania próżni ten element, którym oklejamy przedmiot, przylega coraz ściślej, coraz dokładniej przylega do naszego wyrobu. Odległość między fornierem a elementem zmniejsza się coraz bardziej, aż przylgnie zupełnie, zupełnie dokładnie. Dzięki ciśnieniu atmosferycznemu z zewnątrz. W ten sposób to przylega. Po upływie odpowiedniego czasu niezbędnego dla wyschnięcia kleju, tak wygląda, jak to wyjęte. Również dla elementów niezupełnie płaskich, jak